Tylko NPC-ty Challenge. Jak wiecie, w Fortnite mamy masę NPC-ów, które mogą dać najróżniejsze przedmioty. I dzisiaj możemy grać tylko lootem właśnie od nich. Zostawcie łapę w górę, zasubujcie kanał, lecimy. Widzowie, wyskoczyliśmy z busa. Pierwsza miejscówka, na którą się kierujemy, to miejscowa Supermana. Z tego powodu, że oczywiście na pewno znajdziemy tam NPC-ta Supermana. No to jest chyba logiczne. Z tego, co widzę, to lecą tam ludzie i to dużo lepiej niż my. Ale jakim cudem oni są już tak daleko i nisko, halo?
Właśnie to jest dobre pytanie, ale ja lecę tak, że wlecę od razu do NPC-ta i tutaj jest gościu zaraz nade mną, musimy na nich uważać. Ja już jestem przy nim, jestem ciekaw, co on ma w ogóle do sprzedaży. No niestety to muszę wyrzucić. Stary, dawaj, kupuj.
Ty, tu jest jeszcze jeden, nadzieja ostrze cienia. Ej, czy to się rymuje? Widzowie, mamy u niej kul... Aha, nie mamy u niej broni niestety. Poczekaj, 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 poczekaj. Idę do niego i on... Ej, on ma kości! Dobra, no to kupię nam te kości. Trzymaj, Rafa, połówkę. Ale nie podoba mi się jedna rzecz. My musimy chyba go wyeliminować, żeby dostać broń.
Ej, czekaj, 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 bo ja nie wiem tu... Rzucam w niego, rzucam w niego! Jeszcze jedna, ej, leży, on stówkę zadaje? Ja nie wiedziałem, że to stówkę zadaje.
Stary, mam takie info, że to jest hit. A na to, biegłość w strzelbach, wymaga biegłości w strzelbach. Najlepsze jest to, że ja biegłość mam. Mamy tutaj fioletową i Rafa, czy życzysz sobie egzotyczną pompę?
O stary, oczywiście, dawaj tego egzotyka, nie wiem jaki to będzie, ale leci tutaj ktoś do nas, co ciekawe. Co to się dzieje? Dlaczego tutaj jeszcze ktoś zlatuje? Halo?
Stary, bierz swoją pompę, masz ją tu. Ej, tutaj są kroki na blisko, 70. Spokojnie, spokojnie. Traf go. Dobra, leży, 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 leży.
Dobra, idealnie, ja go ci dobijam pompony. Ajajajajaj, ja bym je z miłą chęcią zabrał, ale niestety nie możemy. Druga osoba powinna być chyba u góry, więc uważajmy. W ogóle nie wiem, dlaczego tutaj ktoś przyleciał, o co tu chodzi?
A ja nie wiem, dlaczego nie ma ammo do pompy razem, jak kupujesz pompę. Stary, ja eliminuję tą babeczkę, żeby oczywiście dała nam... O, no i mamy, widzowie, widzicie. Loot od NPC-ta, wyeliminowaliśmy ją i mam szarego SMG-ka, więc jest spoko. Ty, a jak wyeliminuję Supermana, to też coś dostanę? Chyba ta. Dobra, Aha, <laughs> jego się nie da, więc nieważne.
Ja się tutaj jeszcze do ciebie przekuwam, ale musimy już powoli myśleć, żeby stąd uciekać, dlatego że no już tutaj nic nie kupimy. Ty, a ja kupiłem wcześniej kości, w sensie Zakrzak mi kupił i teraz wylecieli, to ja te kości mogę mieć. No dobra, wyrzućmy je, może z kości zginie. Ej, a u niego się nie da kupić teleportu, żeby stąd jak najszybciej zawinąć? Bo chyba się powinno dać.
No to weź obczaj, ja na razie biorę tu ammo. Jeżeli się da, no to kupujemy i lecimy, widzowie, na kolejne NPC-ty. Chociaż szczerze, ja w ogóle nie miałem pojęcia, że tu jest ten drugi NPC babeczki, która, stary, sprzedała nam egzotyki. No to jest akurat mocno szalone moim zdaniem. Pytanie, czy można kupić tu rifta? Tutaj u niej nie można. A u niego można? Dobra, kupuję, stary, kupuję, a ja za chwilę zbankrutuję.
W takim razie ja proponuję lecieć może albo na miasto. Tutaj Zakrzak zaznaczył, a myślisz, że to... Aha, od niego też możemy lód, tak?
Słuchaj, no to też jest NPC, boss jest oczywiście NPC-tem. Widzowie, NPC to jest non-playable character, nie? Czyli postać w grze, która nie jest obsługiwana przez gracza, tylko przez komputer, więc oczywiście się zalicza, oczywiście, że się zalicza.
I taki mityk, myślę, że gdybyśmy go przygarnęli, to byłaby bajka.
Słuchaj, ja tutaj postanowiłem, że polecę sobie jeszcze na Rifta, ale ten Rift to jest tutaj nieźle nieprzydatny, bo zobaczcie, ja nie oblecę tej góry prawdopodobnie i będę musiał wylądować dokładnie tam, gdzie jest zakrzak. Chociaż, ej, udało się.
Zapraszam do mojej furki, ja już tutaj czekam. Widzowie, czerwona strzała na... No taką mógłbym mieć przed domem albo na parkingu, no byłaby petarda. W ogóle dajcie znaka w komentarzu, widzowie, jakie kolejne challenge chcecie zobaczyć. Ja podjeżdżam po Rafę. Ty żeś naprawdę daleko doleciał z tego rifta, to tak nie wyglądało.
Okej, ja już jestem. Tutaj chyba nikogo nie ma.
Widzowie, tutaj biją się typy, więc... O stary, jaka tu jest bitka! Będzie leżał, leży, ale jeszcze jest jeden, jeszcze jest jeden, jest jeden.
34, podmianka. I chodź tutaj. Mamy cię, byku.
I już byłem przygotowany z kośćmi, żeby ci pomóc. Ej, ale naprawdę pokonaliśmy dobrego typka i jest git, widzowie, jest git, jest git, jest git. Zostawcie łapę w górę. Czy my tutaj mamy coś białego? Dobra, ja się uleczę apteczką. Jak widzicie, boss oczywiście jeszcze nie jest pokonany. Pykamy. Aha, to ty używasz. Dobra, dobra, dobra.
Ja jestem w szoku, że w ogóle to jest na tym trybie. Ja myślałem, że tego nie ma.
Widzowie, może jakiś błąd Epika, nie wiadomo, nie wiadomo. Stary, zapraszam cię, rozwalamy tego NPC-ta mitycznego. A on nie miał trzech tarcz wcześniej? Miał cztery, a może miał cztery?
Dobra, bijemy go, już prawie jest, dawaj tu jeszcze, byku, jeszcze, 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 już po nim bijmy. Kółeczka i został wyeliminowany. Let's go.
Dobra, teraz pytanie, kto bierze mityka? Stary, dawaj, mam plan. 3 po 3 na kamerkach, co ty na to?
Dobra, no to dawaj, 3, 2, 1, go.
To ja dałem nożyczki.
A ja dałem kamień, stary, 1-0.
No.
3, 2, 1, go. Co dałeś?
Kamień.
No to ja dałem papier w takim razie, 2-0, let's go. 3, 2, 1, go. Co dałeś?
Nożyce.
No stary, nie gadaj, kamień dałem znowu.
Widzowie, jeżeli Rafa robi sobie ze mnie jaja i tak naprawdę to dawał coś innego i pytał mnie specjalnie, żebym mówił pierwszy, to będzie beka, ale jak faktycznie 3-0, szacunek, szacunek, naprawdę tutaj ograłeś. Dobra, czyli Rafa ma mityka, ja mam do strzelania na daleko SMG-ka, ale widzowie, to nie są jedyne NPC-ty w grze, lecimy oczywiście na kolejne. Dobra, chyba tu już nikogo nie ma, więc można spokojnie lecieć.
Słuchaj, no znamy się już tyle, że ja bym cię raczej chyba nie oszukał, nie? Nie okłamałbym cię, więc... No, jeszcze sobie nogę prawie złamałem, więc niczym się nie przejmuj. Nie oszukiwałem. Nie oszukiwałem.
To brzmi naprawdę przekonująco, więc ja już wiem, co tam się działo, widzowie. Ja już wiem, no nieładnie, nieładnie. Słuchajcie, do końca meczu 36 osób, a medalion jest tuż przy nas.
Panie Zakrzaku, panie Zakrzaku, zapraszam. Tutaj jest dla ciebie broń, trzymaj, bo znalazłem coś dla ciebie. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale jest drugi też taki mityk i tak samo jest medalion drugi. Nie wiem skąd. Nie no, ja oszukiwałem, no muszę ci to oddać, nie mogę tego tak po prostu zabrać, ale pierwszą rundę wygrałem.
Dobra, bierz SMG, bierz SMG, bo to się nie może zmarnować. To słuchaj, na daleko trzeba coś mnie... Ty. Co mi się tu pruje? Ej, tu ktoś jest. Weź to. Jest na blisko, będzie leżał, gościu. Zaliczamy go jako NPC-ta, bo trochę tak się... Powietrze, ty, stary, obity.
No właśnie, musimy uważać, ja na niego tutaj wchodzę, let's go. Ej, w krzaku, tu.
Cwaniaczek, cwaniaczek, nie? Dobra, typie.
Ej, ja go...
Dostał biało.
Halo, dzień dobry, ja go w ogóle nie widziałem, gdzie on jest. Oni się biją obok, wyjdźmy stąd. Dostał ode mnie 24.
Wow. Brawo, brawo, ja się szybko leczę. Może jakieś kości bym tu rzucił. Dajesz radę?
O, wleciał mi. Daję radę, daję radę, jeszcze daję.
Spokojnie, ja rzucam jakieś kostki. O stary, on jest na niewidzialności, ale lipa. Ej, dostał! Stówę z kości, dostał stówę z kości.
Ja nie mam pojęcia. A, dobra, on jest na tym. Jest koło mnie.
Ej, co tu się odwala, nie? Co tu się w ogóle... Stary, ja go nie mogę trafić na tej niewidce. Dostał trochę. Ej, bardzo dobre chłopy. Ty, jak to karabinem? Aha, to ja chyba kogoś innego wyeliminowałem. No nie, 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 tak.
Będzie leżeć, będzie leżeć, ma na biało, ma na biało. Jest koło mnie.
Stary, biegnę do ciebie, biegnę, biegnę, biegnę. Ja w ogóle potki nie mam. Apteczkę mam, apteczkę mam. Łap apteczkę, ty mi daj Dobra, pięknie.
Ja mam dla ciebie potki, ale one ci się nie przydadzą raczej. On może nam wskoczyć nad głowę, uważaj, uważaj, bo leci.
Dobra, powiedz mi, skąd ja mam potkę niby? Ej, wywalił mnie w kosmos. Dobra, żyję. Ale dostał bombę biało.
Wskakuje na... A to ty znowu, stary, ale <laughs> ty mnie straszysz. No mamy trochę z nimi przypał. Co by tu na nich było najlepiej zrobić? Rozbudujmy to, żeby nas tutaj, wiesz, nie wjechali jakoś.
Ja ci powiem jedno, no te chłopy są dobre, nie? To nie są bambole jakieś, stary, oni... Box jest? Nie, myślałem.
No właśnie, niestety nie ma. I jest tutaj, jest za tym.
Trzymam dach, trzymam dach, trzymam dach, trzymam dach, trzymam dach. Leży, leży, let's go, brawo, brawo, brawo.
Pięknie.
Piękny teamplay. Dobra, dobity. Widzowie, potkę pi... A ja nie muszę pić po... Jakim cudem? A bo ja mam medalion. Ja mówię, czemu ja się leczę, nie? Przecież ty mi ten medal oddałeś.
Ta, tylko ja nie wiem, czy ten medalion leczy w ogóle. Nie wiem, jak to się dzieje. Kamehameha w naszą stronę chyba. Ktoś tutaj chce nas, wiesz, obić. Ja proponuję stąd się w ogóle wycofać.
Dobra, wycofajmy się, bo tam jest kolejna dwójka z Kamehameha i oni nas ostro mogli wyeliminować. Ja proponuję teraz przejść może na Kitsune, być może tam będzie jakiś NPC. Najlepiej jakby był do kupienia DMR, żeby tak na daleko móc postrzelać, no ale niestety widzowie, to nie jest takie proste.
Few minutes later.
Powiem wam ciekawostkę, usunęli mapę z NPC-tami przed tym odcinkiem, więc no to jest totalny pech. Co to w powietrzu, tu gościu? Pa, tu się ktoś bije.
A, tu są goście, oni chcą tu odradzać, a tu jest NPC, który sprzedaje maskę. Przynajmniej był, chyba był, no ale już nie ma. Ojinka, szkoda.
Czekaj, ale myślisz, że on będzie odradzał, czy wjeżdża? Chyba trzeba wjechać, nie? Bo oni się tam klepią. Chyba tu trzeba... O, to jest ten R East. No to on tutaj wyeliminował, ale jest... Leczy się. Stary, on się leczy medem. O, ależ jakby to weszło, szkoda.
Ja go presuję, presuję go tutaj od drugiej strony. On ma jeszcze plecy z tego, co widzę. Jest u mnie.
Idę, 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 idę. No powiem ci, mocny... Biało ma? Mocny serwer się trafił, ale on jest obity, jakbym go... Co mnie tu kolapsuje? Chłopie, ej, dobra, ktoś bije na trzeciego, nie? No jak nie... Jakby nie oni, to ja bym już go poskładał na luzie.
Słuchaj, ja tego na trzeciego wyeliminowałem, w sensie on leży. Dobijam go. Do widzenia.
Przy mnie jest ten napocony, to jest on, tak, to jest on, to jest on, to jest on, to... Czekaj, czekaj, jeszcze za... Ej, może to jest inne duo, ja już nie ogarniam, zbiorę sobie macy. Ty, ktoś jeszcze bije z daleka totalnie. Nie no, ja muszę cofnąć, bo tutaj będzie dętka jak nic.
Słuchaj, ten jeden tutaj jest koło mnie chyba, nie koło ciebie jednak.
Mam furę Rafa w razie czego, ale tu jest lód. Pa, jest apteczka. Macy są, no nie jest źle, nie jest źle.
<laughs> Dawaj, jest za tobą, uważaj, pomagam, pomagam.
Chłopie, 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 dostał bombę. Skrukował, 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 gdzie on jest? I nawalam w tego kruka od razu. Nie trafiłem.
On jest, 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 dawaj, bij go, bij go, bij, bij, bij. Dobra, leży, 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 ale nie jest mój. Ale ważne, że leży. Biorę ten medalion, żeby się nie zmarnował i lecę dalej.
Człowieku, tu cały czas ktoś bije. Ja nie wiem, kto to strzela. Stary, albo to jakiś bot tu przyszedł. Nie no, gościu dostał 105, bomba leży. A nie no, Jarek. Nie, to nie jest Jarek. Ale mnie wkurzał ten typ, masakra.
Ej, jeszcze, jeszcze! 40 dostali. Dostali znowu. Oj, mam 6 HP, pomocy.
Ten gościu ma low, będzie leżał, będzie leżał. Już ci pomagam, już ci pomagam. Dobra, leży, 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 idę pomóc.
Dobra, podmieniam, mieniam.
Wjeżdżam, wjeżdżam i rozjeżdżam.
Leży.
Wjeżdżam i rozjeżdżam. Tyle w temacie. Nie, kolejny, kolejny. Stary, jakieś zielone auto. Nie wytrzymam, nie wytrzymam, widzowie. Co tu się odwala? Serio, co tu się odwala? Otworzysz mi jakoś może?
Już, proszę bardzo, otwieram.
O, dobra, dobra.
Jest, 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 jest.
Dziena, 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 dziena. Wycofajmy, wycofajmy, rozbudujmy. Dobra. Jasny gwint, ej. Jeszcze Kamehame używa. Nie no, to jest przeginka. To jest przeginka 135, box! Bomba! Widzowie, jestem pro, jestem po prostu pro. Obijam typa, żegnam.
Wychodzę na górę. Ja wychodzę na górę, presuję go od góry. On będzie miał teraz przypał. On jest w tym boksie. Możemy od dwóch różnych.
Tak, ja już tu podchodzę na bok.
Podmieniam.
Moja ściana, 90 na 90.
Leży, ale ty, ale ten skok był świetny. On w ogóle się nie zorientował, co tu się wydarzyło.
W ogóle to, co my zrobiliśmy, było świetne. Stary, trzeba przyznać, że mocnych typów poskładaliśmy i to nie jednego, nie dwóch, nie trzech, nie czterech, chyba z pięciu.
Few minutes later.
Dobra, proponuję zabrać tego busa, przelecieć na jakiegoś NPC-ta, który być może jest tu w pobliżu, tylko właśnie do mnie strzelają kolejne chłopy i to jest niewiarygodne. Czy to przez to, że my mamy medalion?
Chyba przez to, że my mamy dwa medaliony, lecę po mityka na stację. Dawaj na stację po mityka. Zawsze wiecie, lepiej tego mityka mieć, lepiej go zakupić, o ile ktoś go wcześniej nie zakupił, a jeszcze jeśli chodzi o innych NPC-ów, no to jest dobre pytanie, gdzie my coś jeszcze możemy znaleźć. Chyba na mieście egzotyczny DMR. Musimy to załatwić.
Widzowie, strefa jest już naprawdę mała, ale czy jest tu NPC? Ja ci w ogóle coś powiem. Ja nie wiem, czy ten NPC, bo ja mam albo pecha, on przez 3 ostatnie razy, jak tutaj go szukam, no to się nie zrespił, po prostu albo został wyeliminowany. Widzowie, Rafa wjeżdża do zona po egzotyka. Zdawaj relację, jak to tam wygląda, i ja jeżdżę przy strefie.
Na razie tak to wygląda, że ja się wyłożę.
<laughs> Ale nie, mamy apteczkę na szczęście. Zabieram aptekę i tutaj gdzieś powinien być... To będzie tutaj? Nie. To jest na tamtym budynku. Lecę szybko na tamten budynek. Będę się musiał zaraz uleczyć. Ej, ale tu nikogo nie ma. Jak to? Gdzie on jest?
Słuchajcie, no próba została podjęta, może zginął, no nie mam pojęcia, jest to dziwne. Dziwne też jest to, że chłopy <laughs> dalej tam się biją i wyskakują riftem przy wyspie. Dobra, to jak nie ma, to wiesz, ja czekam przy zonie, mam furkę, w sumie ty chyba też masz furkę. Pojedźmy na dwie, widzowie, będziemy groźniejsi, będą się nas bali.
Dobra, ja już jestem w strefie. Dobrze by było się podleczyć, bo średnio to u mnie wygląda. Możemy się zawsze cofnąć tutaj jeszcze w tematy. Być może akurat coś tutaj będzie. Mamy skrzynię S też niedaleko. Ej, czy tutaj w ogóle coś będzie? Nie wydaje mi się. O, jest trudno.
Nasze auto ma, widzowie, 63 HP. Dwa strzały i wybucha, ale na luzie nikt nas nie widzi, jest... O, pa, w powietrzu są.
Ej, ja mam taki plan, że jedziemy na dół. W sensie wskakujemy dokładnie do tej dziury. Uważaj, wysiądź!
O, wysiadłem, wysiadłem. Na nas! 40... Kamehame, kamehame, stary. O stary, o stary. Nie, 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 nie.
Dawaj w dziurę.
Dobra, żyję.
Dawaj w dziurę, dawaj w dziurę.
Powalony jest. Dobiłem typa z Kamehame. No, gratulacje dla ciebie, gościu, że używasz Kamehameha na otwartym terenie i dostajesz spraya od innych. Gratulacje.
Ja sobie zszedłem na dół, bo szukam jakiegokolwiek leczenia i mam tutaj 3 beczki, więc jak chcesz, to możesz przyjść, ale ja zawsze je mogę po prostu rozwalić i będę miał ja tylko.
Też chcesz, oczywiście, że chcesz. Dobra, bierzemy i proponuję wyjść. Czekaj, którą stroną? A tą będzie lepiej, bo będziemy mieli na nich widok. Oni się biją. Gdyby teraz jakiś był powalony, a jest powalony, to dobrze byłoby na to zerknąć, tylko jest wysoko, to jest bardzo wysoko.
Słuchaj, ja wychodzę tam na górę, żeby oni jej przypadkiem nie zajęli, bo ta strefa, widzicie, no jest połowiczna. Także lecę tam do góry, może będzie jeszcze tam jakiś NPC, no nie wiem. <laughs> Raczej nie, ale zobaczymy. Mam gościa obok.
A gdzie? Bo ja nie widzę.
Jest koło mnie, leci kruczkiem. Czy ty do niego bijesz? Tak, widzę, że tak. Aha, dzięki.
Ile jest teamów? 3 teamy, czyli tutaj będzie duo. Oho, oho, Rafa, ty, ja będę miał na nich dobry widok. Oni chyba się podnoszą. I tu jest jumpa. Dobra, jest. No panowie, wychodźcie. Ej, gdzie oni są? Jakim Wyszli. Dobra! Czemu w burzy zginęli, stary? Jakbym miał na nich widok, dobra, miałbym killa, ale mniejsza. Czyli został nam ostatni typ, tak. Ostatni typ, ten, który latał krukiem. Ale dymy.
Ta, tylko pytanie, gdzie on uciekł, bo ja myślałem, że ty za nim poleciałeś. Ja poszedłem sobie w drugą stronę. Prawdopodobnie, no musi być gdzieś tutaj u ciebie, gdzieś tu na dole. Czy, ej, czy on... O stary, on nie wyjdzie. On nie wyjdzie, ja lecę mu pomóc, lecę mu pomóc.
A widzę, co tam, co je... Wyszedł! Dobra, mamy to, proszę państwa, loot od NPC-ta zaliczony. Zapraszam was na kanał vlogowy oraz na Robloxa.